Tutaj źle skręcił sobie.
Lepiej żartować niż chorować. Oj tak, tak.
O kurde. Ta.
Parkour free crawler!
Parkour free crawler.
Wow, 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 wow.
Ale fajny to jest ten ul taki pod samochodem.
I szybka zmiana tematu, cyk.
I lecimy.
Dobra, pyk i ogień.
I lecimy.
Ale was teraz będę bił tutaj.
Pałku. Proszę Państwa, jedziemy na mapę typu pałku.
Nie bij mnie, Sylo, tutaj.
O,
Ale
W ogóle Hogaty ma
troszkę.
skaczesz, Hogaty.
te białe felgi, a my mamy wszyscy czarne.
Bo ja mam niebieski samochód.
No i kokson. O, ale poszedł.
O Jezu, Sylo!
Oho, oho.
Dobra, dobra, ogarnąłem.
Oho.
Oho, oho,
Oho, oho, super.
Wiem, co to jazda na dwóch kołach,
oho,
Wspaniale.
wariacie.
Ojej.
oho, no nie, no.
Jeździłem rowerem kiedyś nawet na jednym.
Jadę dalej.
Okej.
Okej.
Jadę dalej. <laughs> O, Sylo.
O, o, o.
Wstecznego troszkę? Nigdy nie za mało. I wyjeżdżamy teraz na przejazd prawidłowy.
Tak.
Chyba tak.
Dobra.
Nie!
O Jezus. Fala tu jest!
Ło! Dobra, mam to, mam to, mam to.
Nowa fala, my,
Też mam to.
O,
my robimy to.
O, tu,
nie złapałem punktu.
To.
nie, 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 nie.
Ale przypał tutaj
Dobra.
I teraz tu?
będzie, czekaj, bo...
Tędy?
Chyba tak.
Ba tak.
Ta, bo z przodu jest przejazd.
Jedź, Sylwestrowicz.
Jadę, najwyżej wszyscy powtórzymy. Ale jest punkt tutaj. O ty!
Ewidentnie tutaj jest punkcik, czy ty spadłeś?
A że chyba tylko ja powtórzę?
Tak.
Spadłeś, Sylwestrowicz?
No, cegiełbok zawróciłem.
Tak spadł se.
Nie, nie spadłem do wody, zawróciłem. Tylko w skałki
A,
O
jakieś wpadłem.
myślałem, że...
Jezus. Ale dobrze, fajny jest ten free crawler. W sensie na takie te, o.
Tak, tak.
Mam go zrobionego.
Ojej, oj, odbiła mnie.
Tak jak taki fajny film był Nightcrawler.
Łe!
Heh.
Też
Był taki.
A Jotson, co ty się dupisz tutaj jak
bardzo fajnym.
Był
Z fajnym
pipek.
taki
aktorem akuratnie.
Zanurkowałem.
Ziup.
Dobra, a teraz co?
Nightcrawler.
Dobra, zrobione. Teraz lecimy dur na górę.
Tak.
Aha! Że tędy.
Uważać.
Ale się wydupiłem.
Eee, nic trudnego.
No nie, nie. To jest taki luźny przejazd, no to się nawet nie stresuję na razie, nie?
Dobra, taki przejazd, no to jest parkour, to jest parkour.
Przejazdek, no.
W końcu.
Dobra, daj do przodu. Mała dzida.
Mała dzida.
Wiesz, o co chodzi.
No, to dobrze, że Sylo w końcu się przyznał, że ma.
No Sylo o sobie mówi, no
No.
To.
Nic, nic.
jajco.
A że chodzi o armatę?
Tak, że masz małą dzidę, tak.
A nie wiem.
No zależy z jakiego patyka wystrugana, nie?
No wiem, musisz to zobaczyć, jak chcesz.
No. Jak z dębowego, o, to, to, to mocne, mocne, ale jak z bukowego.
Musisz to zobaczyć.
To in the oak shield, później na ciebie mówią.
A to chyba, chyba sosna chyba jest naj, najtwardszym, nie? Sosna czy dąb?
A nie wiem. Dąb chyba jest najtwardszy.
Najtwardszym jest to, w które palniesz łbem i sobie rozbijesz łeb na tym. Niestety.
Ale lubię takie.
Jacon, co ty jedziesz?
To jest!
Co ty zrobiłeś?
Co się tam wydarzyło?
Nie wiem, pojechałem.
O!
Chyba tędy.
Jedziesz pod prąd i mnie skasował jeszcze, jakoś tak z dupy całkowicie. Co ty zrobiłeś?
Co robisz, Jotson?
A, bo tam jest punkt w ogóle, dobra.
Aha.
O jest, i mnie skasował na mapie i nie złapał punktu.
Aha.
Bo szukał i chciał zyskiwać, mnie skasował.
Aha, dobra.
Shepard powinien teraz powiedzieć welcome to my world.
Dlaczego ja, przepraszam?
Dobra.
O kurde.
O
Wiesz co jest grane?
Eee!
kurde!
<laughs> Ale ja zrobiłem Nautilusa w tym
Dobra, pyk.
Teraz to
momencie.
Kogo?
Nautilus z Ligi Legend Nautilus.
Że ty w Ligę Legend grasz?
Co jest?
Nie, Nautilus to był taki podwodny statek, debile.
Że on... Eee,
No, no,
Trochę kultury,
z Ligi Legend
Nautilus jest w Lidze Legend.
a nie tylko te gry!
Nautilus.
Debile.
A latający Holender.
A, ale...
Aha, spadłem.
Ale gówno.
O.
No ale że tędy?
Nautilus to jest support ostatnio, mój Kamil nim klika na supporcie.
Yy, to prawda.
Eee...
Albo na topie też się klika.
Mainuje go, no. Ale gra na supporcie ostatnio.
O! Ale se ścignąłem Hogatego, ale już se nie ścignąłem.
A teraz, że O! Co zrobiłeś?
Co to dziadostwo mi się przewróciło? O, zrobiłem chyba Hecarima bez kitu.
Nie.
Pal się, koniu. No.
O!
Okej. Widzę, o co chodzi.
Czemu jak człowiek nie mogłem w to wjechać po prostu na wprost?
Bo ty jesteś nie człowiek. Tylko jesteś Hogaty. Dobra.
A to flota Roza chyba.
Nie!
Nie!
A chociaż ty Flotarosę, to powinieneś być wiceprezesem Flotarozy.
Dawaj, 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 bo tutaj wala duża.
<laughs> Fala.
Tak, co, ale ty Pietrek to jesteś wiceprezesem Flotarozy. No, trzeba to akurat potwierdzić i zagłosować za tym.
W, jak rozumiem, takich demokratycznych wyborach.
Łup, łup.
Tak, tak. Nie oszukany.
Flota Roza.
Dobra, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem.
To brzmi jak bardzo poważna choroba.
No, jakieś takie, nie wiem, skrzywienie
Mózgu.
No, to
kręgosłupa.
Nie, no to jest...
je, nie, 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 nie,
Nie.
<clears throat> Whip.
to jest skrzywienie umysłowe bardziej.
O!
Dobra, pyk.
Także...
Nauti... <clears throat> Ubot, żebyście zrozumieli, debile.
Nautilioza?
<laughs>
<laughs>
Co to jest? Ubot to takie te szoty są.
<laughs> Jezus, nie mogę.
Uboty. <laughs> Jak się wódkę ładuje do
Ej, ej,
Cy.
browara i ten.
ej, ej. A, prosto do
Co?
Kuboty to takie klapki, nie?
przodu. Fuck, miałem wodę, nie widziałem, że tu jest przejazd.
Nie kubot, tylko ubot.
<laughs> No, żartuję sobie.
I tu jest przejazd?
Tak.
Nie piliście nigdy ubota?
Co jest?
Ja...
Czemu?
Kieliszek wódki do piwa dajesz na spód i później wstrząsasz i się ten piwo miesza z wódeczką.
A, bo tu jest... Fuck!
O, ty, ty!
O, jest, ja... Ja w ogóle tego nie widziałem wcześniej, jak fala była.
Ale tu się teraz, teraz tu się...
Ty fali nie miałeś, Shepard, nie?
Co?
Nie miałeś fali tu.
Miałem, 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 tylko ja po prostu widziałem, że tam trzeba jechać.
Ale fala, jak to Boxdel śpiewał.
Tam była strzałeczka.
No tak, tylko tam była fala, dosłownie nie było chyba widać, gdzie, wiesz,
Nie, no ale Faza śpiewał sobie.
Nie, no, no też miałem falę.
gdzie jest przejazd, dosłownie.
Nie, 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 ja miałem falę, tylko tam strzałeczka była po prostu, żeby tam jechać.
No tak, jest strzałka i masz ten pokazane.
No, no.
Tak, tak, tylko tam jest wąski przejazd, w sensie, no
Nie, po prostu jesteś ślepy, Hogaty. Nie, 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 jesteś ślepy.
To jest ślepy akurat, to tak.
to też, to, to prawda, to akuratnie tak, to prawda, tylko chodziło o to, że jest wąski przejazd też.
No, no i...
A, Weeboza.
Jak jest fala, to nie widać, czy on jest dokładnie, wiesz,
<laughs> Kolejne objawy Weebozy zostały zdiagnozowane.
te...
Pyk.
O?
Flota Roza, chyba bardziej.
A, no tak!
Ale to jest coś innego jak coś.
Dobra, pomyliło mi się, sorry. <laughs>
Tak, Sylwester, nie wiem, czy, czy ty wiesz, bo używasz terminu Flotaroza i nie wiem, czy wiesz, na czym on polega w
Gdzie tu trzeba pojechać?
Wiem.
Gdzie
tym momencie.
No, wyjaśnij mu, wyjaśnij mu.
tutaj trzeba pojechać po tej zielonej rampie?
Bardzo dobrze wiem, na czym polega.
No to powiedz.
Właśnie nie, bo ty chyba powiedziałeś w drugą stronę teraz, inną.
To.
Hm.
E, widziałem pojechać tam przy
Niedogadanie.
Nie chcę tego tu wyjaśniać.
tym zielonym.
Dobrze powiedziałem akurat. To wiem, co powiedziałem.
Nie!
Dęciaku ty.
A.
<laughs> Dobra, trzecie miejsce.
Bocik robiony?
Mam cały czas. Ubocik.
Tak, ja robiłem u bocika. Przed momentem
Ej, wy tak
Że
dosłownie.
straszycie tymi falami.
podmorska żegluga robiona?
Tak.
Straszycie tymi falami, nie wiadomo czym, a ja mam cały czas drogę.
Ale, ale to, ale bo to nie ma być tak, że ty umierasz i to jest jakiś game changer, tylko...
Pa, była w jednym miejscu tam.
Ale nawet mi się to auto nie topi w ogóle, nawet jakbym miał po prostu prawie proszę, troszkę gdzieś tam wody się pojawia, ale...
Yy, a tędy. O, jaka ładna wiedenka! Uuu!
Chillera ogólnie.
Dobra, klikam F jeden!
A, wszyscy to sama miniaturka. <laughs>
<laughs> Incoming!
Tak.
No spokojnie, ja będę miał miesiąc po was, także...
Ale nie wiem, chyba zrobiłem albo five heada, albo debilem jestem.
Yo.
A nie, jestem five headem.
Nie no, to jest ładna
Five jesteś?
<laughs>
miniaturka dalej.
R S piętnaście L S C
Photoshopie!
R S piętnaście?
dwa!
L S C? Co to znaczy L S C?
Dostawił
Live Speed
Los, San, Los
na Jotsona ręce w
Center?
Santos Cwaniakos.
góry!
W górę, w górę, w górę.
Ręce w góry!
Lecimy, lecimy, lecimy. Ogień!
Ty jakbyś mnie, jak, jak ty byś mi teraz nie wystartował, Hogaty, to bym cię tak szczelił, jakbym cię zobaczył.
Zadanie ukończone, dobra. No to byś mu strzelił, no co?
No tak bym mu wydupił takiego... Aha. Super.
Wypadł mi stąd. <laughs> Jaki brak kultury tutaj jest od wszystkich. Dobra, pyk.
Wiadomo, no. Nie od dzisiaj wiadomo, że pierwszy ma
Kultura.
O Jezusku.
Kultura idzie spać, jak się
to...
O Jezu.
budzimy, bez kitu.
O Jezu.
Chociaż jak się śpi, to też może kultury nie ma.
Weźcie ten tekstik od Syla, bo od zera reakcji
Co?
Tak, tak.
było.
Tak, tak.
I...
No zauważyłem.
Dobry był to tekst.
No był dobry, tak, tak. Tylko był aż tak mądry, że nie na ciebie, aż nieśmieszny.
No, a to binda uszyłem tylko, ja sobie go wcześniej przygotowałem.
Aha, dobra. A, no to teraz to było, <laughs> haha, to było śmieszne.
To dlatego!
Uhu! Dobre, zabawne, zabawne, zabawne.
No, tego. Dobra. Śmieszne było, dopóki jechałem na pierwszym miejscu.
Mhm. Zabawne.
Teraz mam daleko do was, panowie.
Śmiechem, żartem.
Oj, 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 kto tu, tu tutaj, kto tu, tu tutaj źle skręcił sobie? Uuu!
Lepiej żartować niż chorować. Oj, tak, tak.
O kurde, co tam się stało?
Ale poszło w krzaki.
Nie, nie dogonimy tego
Nic się nie stało, jedziemy
Wow!
gościa teraz.
dalej.
Ale żeś dziwnie zawrócił.
Tam nagle, tam nagle w pewnym momencie zaczęło się robić wąsko.
Nie! Nie no ko...
<clears throat> Ale ściąłeś zakręt, sorry.
I...
No przecież się ścina
Zajechałem.
No.
zakręt, no!
No, mi też tak ściął zakręt, że ja sobie aż wypadłem.
No to, to ja też przyciąłem, no i co?
Ale wy na buście lecicie i wy wyprzedzacie na tym zakręcie.
Używa się tych lusterek, debilu!
No, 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 lusterka byś użył.
No. Mózgu by też użył przy, przy
Lubia.
Przemyślałem, C masz lusterka.
okazji.
Ej, a ty, Jotson, jesteś z nami w tym wyścigu, czy ci internet
Jo cię chrupie.
Jestem, jestem.
rozłączyła?
Halo?
Nie no,
Tylko że tak trochę ta
<laughs>
przecież Jotsonek się nie odzywa, no.
mapa mnie tak, nie wiem, jest taka śmieszna, jest całkiem fajna, tylko że...
Taka śmieszna.
Eee, tylko że checkpointy są dziwnie po prostu trochę nie wiadomo gdzie jechać.
Jak? Prosto!
Prosto, dokładnie.
No chyba że trzeba skręcić, to wtedy się
Masz strzałeczki na mapie.
Jedziesz po drodze, tak jak, tak jak, tak jak pan...
zaczynają problemy.
Jo chrupia.
Tak, tak Shepard powiedział.
Teraz...
Ja pierdzielę, nie!
Nie. Proszę.
Ja nie, nie mogę dzisiaj z nim.
Co żeście zrobili tam?
Co ty robisz, Hogat, na tych wyścigach dzisiaj?
Ja mam rozbity samochód po tych dwóch palnięciach.
Ej, drugi checkpoint już jest.
Już.
Chłopie, ja dostałem od ciebie strzała, później od Syla strzała na zakręcie.
Okrążenie. Ja se skręcam, ścinam, a chłop...
Bo źle się wystawiłeś.
Nie stoję!
Ale ja pierwszy ścinałem, przecież byłem przed tobą, chłopie, ty na buście leciałeś, ściąłeś za mną zakręt.
Ale, ale przyciął. Ale przyciął.
Kiedy?
No, tamten pierwszy i później...
A pierwszy.
Oj,
No, no, no.
O, to chyba tutaj było.
zaraz mnie Macie się wydupcyłem.
O, Jezus, kuty. Ale proszę się
O nie, nie tak łatwo.
Wywaliłem ciebie w tej Macie.
tutaj trzymać drogi.
Wow!
Najpierw biorę szeroko, żeby przyciąć, nie?
Dobra.
Na zakręcie.
Panowie, jest okazja jeszcze powrotu do tego
No właśnie, ja też próbuję.
No tak, ale ty wiesz, no z tyłu jak przycinasz mi do przodu, to ja nie widzę cię, jak mi przycinasz
wyścigu.
Eee!
No.
pastę.
Biadolenie.
Biadolenie.
O Chopinie.
Ale żem powiedział teraz, kurde.
Dobra. Wow, wow.
Wyrafinowane słówko.
Ale
Weź go
Ale
zrobiłem.
tam, odstrzel, dobrze!
gotom! Ale gotom! Dobrze, dobrze!
O, o, ale
Jedziemy!
Dobrze, walka!
zrobiłem mu akcję kasację teraz.
Dobra, teraz, teraz żółty zawodnik. Nie ścinaj mi tu zakrętu.
Akcję kasację zrobiłem. Daliście radę dojechać?
Go, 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 go!
Proste, że tak.
No i git.
Teraz do ciebie jedziemy, typie.
E, e, e.
<laughs>
Dojedziemy do niego jeszcze. Do tego typiarza.
No, pędzą za mną, pędzą.
Te pariaszki to
Pędzą konie po betonie.
Pędzą konie po betonie w
kozaki totalne, jeżeli chodzi przecież o skręcanie.
No.
szarej mgle.
Wiadomo.
Albo mnie dogonią, albo nie.
O nie!
Nie, kawałek jest. Nie wiem, czy jeszcze z jedno okrążenie by się nie przydało.
Jesteś dla mnie wielką dupą, sylo dupą tą wybraną.
Nie no, koksem jestem, miałeś powiedzieć.
I jak nikt na całym świecie chce wjechać ci w dupy.
No dobra.
Tu, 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 tu. <laughs>
Okej. Okej.
Dobra, kończę ten wyścig, panowie.
A, to wykonywanie było dosyć
Dobra, udało się.
Na G P S-ka jedziesz?
szybkie.
Dobra, jest drugie miejsce.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.